Rozmawiać z nimi, rozmawiać z nimi. Ręce do góry! Uwaga, uwaga, pyta.pl. Uwaga, uwaga, pyta.pl.
Trochę spóźnieni, ale wiadomo, nie jesteśmy rannymi ptaszkami, szczególnie w sobotę. Udaliśmy się na marsz antyszczepionkowców, czyli ludzi, którzy chyba... Właśnie nie wiem, czy oni są przeciwko szczepieniom w ogóle, czy nie szczepią swoich zwierząt, czy nie szczepią w ogóle szczepionki, nie? Szczepionki, czyli że takie pionki może. Nie wiem. Prawdopodobnie dzięki temu, że... Znaczy, to, to na pewno, jeżeli nie byłeś szczepiony, to ciosy w szczepionkę nie są dla ciebie groźne, więc jest to jakieś zabezpieczenie przed Niemcami. No przyłączmy się, chodźcie. Czy są takie szczepionki, które są ok, a są inne, które są podejrzane, czy ogólnie odrzucamy wszystko?
Wie pan co, nie, nie wrzucałabym wszystkiego do jednego worka, e, ale na pewno jest szereg takich szczepionek, które, a prawdopodobnie to nie jest podane do informacji publicznej, ale zawierają różne związki, które dla tak małych dzieci są bardzo groźne, już pomijając chemię, którą mamy w jedzeniu na co dzień i tak dalej, dodając do tego jeszcze ilość szczepień, tak myślę.
Mhm. Mhm. Czyli po co sobie dokładać, tak? W ogóle szczepionkowcy nie mają, antyszczepionkowcy, przepraszam bardzo, nie mają zwierząt, prawda? Bo to też nie chcieliby załapać na ten obowiązek.
Nie, nie z tego względu. Piesek niedawno zdechł.
A był szczepiony?
No niestety musiał być.
Czyli tak naprawdę wy nie jesteście ludźmi, którzy nie szczepią, tylko takimi, którzy by nie chcieli.
Musiał być. Nie, nie, szcze- nie szczepię, nie szczepię. Ja obecnie nie szczepię już dzieci.
Ale psy, psy pani szczepi.
Słucham? No, no tamtego, który zdechł, tak.
Psy pani szczepi. Bo jak się, jak się psy szczepią, to ach, to nie rozerwiesz.
Ale to był stary pies i dawno temu szczepiony. To było wiele lat temu.
Jeszcze pani wtedy nie była antyszczepionkowcem.
Znaczy się jeszcze wtedy nie byłam świadoma.
Pan uważa na przykład, że szczepionka powinna być stosowana e, wtedy, kiedy nie, jest, nie ma na przykład epidemii?
Aha.
Bo tak jest właśnie teraz.
No ale właśnie dlatego nie ma epidemii, że szczepionka stosowana.
A skąd pan, a skąd pan to wie?
No akurat...
Ale nie, tak, takie założenie główne szczepionki, że jest stosowana wtedy, kiedy wybucha epidemia, tak?
Aha. No ale teraz na przykład wszyscy, wszędzie jest, wszędzie jest ospa wietrzna na przykład, bo...
Żeby zapobiegać... A skąd to pan wie, że pan wszędzie jest ospa wietrzna?
No bo połowa osiedla ma dzieciaki chore na ospę wietrzną.
Ja, ja jeszcze nie widziałem.
Moja córka chorowała teraz na ospę wietrzną.
Ale to jest normalne, ale to jest normalne.
E, i... I...
Wzmacnia mu się organizm, tak?
To, bo to są bakterie, co prawda osłabione, które są wszczepiane i one dają tym, którzy nie byli nieszczepieni, dają do tej populacji e, po prostu przenikanie.
Mm. No tak. Znaczy to chyba chodzi o to, że, te, że organizm się uodparnia na te, te, te bakterie i potem...
Nie, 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 nie. Ten, ten organizm, który jest, szczep, który jest szczepiony, może zarazić tego nieszczepionego.
Wirusy, wirusy chyba.
Mhm. Czyli ktoś taki szczepiony sam nie zachoruje, a...
To jest, to chodzi, to jest chodzący zarazek.
Gdzie wie pan co?
Oprócz, oprócz uszkodzeń, oprócz uszkodzeń, które szczepionka przynosi.
No rozumiem. A pan był szczepiony na...
Dawno temu, wie pan, ja już...
Czy pan nie zaraża, czy jeszcze, czy... czy...
Nie, nie wiem.
Rozumiem.
Wie pan, ile jest powikłań poszczepionych w tej chwili, a ile było kiedyś?
Nie mam danych niestety, nie, nie mam takich danych. Wiem, że na przykład krztusiec wrócił właśnie dlatego, że...
To jest propaganda, że
Yy...
Od mniej więcej piętnastu lat skoczyło to dwukrotnie prawie.
Znaczy tak, tak mówił Polska Akademia Nauk, twierdzi.
Wie pan jak, wie pan jak to wraca? Jak trzysta osób zachorowało w Stanach na odrę, to zrobili taką famę na całe Stany, że jest epidemia. A jak zachorowało dwieście tysięcy na autyzm, to nikt nie powiedział słowa w, w tym.
I yy, czy jest pani przekonana, że ten autyzm jest właśnie powodowany przez tą rtęć w szczepionkach, czy to jest... No, na, na, a na jakiej podstawie pani takie wnioski?
Oczywiście, że jestem przekonana. Na podstawie badań naukowych. Na podstawie badań naukowych.
Nie no, rtęć oczywiście jest toksyczna, tylko tyle, że czy znajdują się takie ilości w szczepionkach, że podać upośledzenie, to...
każda ilość jest toksyczna.
Oczywiście.
Każda ilość jest toksy- toksyczna. Czy to będzie z- związek taki, czy inny.
Hmm?
Tam, gdzie będzie H G, w związku będzie toksyczny.
Wykonywania zawodu, przez to, że udowodnił doktor Whitfield.
Kto, kto taki? Zrobił badania, które miały wykonywać, wykazywać związek między stosowaniem u dzieci szczepionki a występowaniem autyzmu i zapalenia jelit i w wyniku dziennikarskiego śledztwa okazało się, że wyniki badania są sfałszowane. No, może oni nie wiedzą tego, wiesz, że taka była sytuacja po prostu, no bo to też nie jest... Nie, bo nie każdy może. Przepraszam bardzo, bo ja znalazłem, że tam, że akurat, że on tam uznano, że ten Wakefield, że to on nie, nieprawdę mówił, w sensie, że on został muka...
Nie miał pieniędzy, żeby się, żeby się obronić. I dlatego został usunięty z grona lekarzy.
Aha, w ten sposób, czyli...
Abonent chwilowo niedostępny.
O, przepraszam.
Rzeczywiście tak było.
No, a za parę lat może się okazać, że to, co dzisiaj dzieciom jest podawane, że jest szkodliwe, że jest wycofywane. System powie sorry, a dzieci, a dzieci są chore, zostają, tak? Masz rację, Miłosz.
Hmm.
Bardzo serdecznie panu dziękuję. Dziękuję ci, Miłoszku, za cierpliwość.
Co się udało ustalić?
To jest Miłosz, pięć dych na konto, nie?
Siema. Co się udało?
Słuchaj, no dużo rzeczy udało się ustalić.
Czyli co, że co?
Przede wszystkim, słuchaj, przyjechali tutaj ludzie z Telewizji Polskiej, ale nie wiadomo w jakiej roli, bo na przykład minister Jaki jest za Stop N O P, a Jaki?
No. Jaki? A, no.
Jaki taki, dwa cwaniaki. W ogóle witam twojego operatora, jestem wielkim fanem.
A. O, o, o.
Żółwik? Dlaczego nie ma Żyda na wizji?
No, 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 on się ukrywa niestety. <laughs> Chciałem z tobą porozmawiać jako z naukowcem Polskiej Akademii Nauk, bo jestem na demonstracji antyszczepionkowców. No i podobno jest jakiś doktor Wakefield, który jest jakiś taki, wiesz, no...
Doktorem. Odebrali mu licencję za misconduct.
No tak, ale że dlatego, że nie, nie miał pieniędzy, żeby się bronić podobno. I że...
Nie no, coś ty, on ma kupę pieniędzy.
A kto go opłaca?
No, grupy antyszczepionkowe przecież.
A on jakoś powiązany jest z tymi szczepionkami starszymi, tak? Że on...
Nie, no bo to było tak. On miał y, swoją własną szczepionkę do zaproponowania y, i żeby ją przeforsować, to opublikował takie badanie, w którym sobie cherry picknął, to znaczy wybrał sobie dzieciaki ludzi, rodziny, rodziny, które, z którymi współpracował, które go sfinansowały po to, żeby on to zrobił.
A?
To znaczy to wszystko potem wyszło, jakby to nie było, jak on to opublikował, to nie było wiadomo.
A?
I to było kilkanaście dzieciaków yy, i potem mu to wykazano w ogóle.
Dobra, a ten, oni, bo oni też mówią, że te, może się okazać za chwilę, te szczepionki są szkodliwe, bo mają rtęć, rtęć powoduje autyzm.
Yy, Po pierwsze nie, bo autyzm jest do jasnej cholery chorobą genetyczną.
A.
Oprócz tych środowiskowych, które są na przykład efektem brania kwasu walproinowego w ciąży, ale już, już większe są podejrzenia, że na ten rozwój autyzmu środowiskowego wpływają zanieczyszczenia powietrza niż ten.
A, a to, że jest, jest rtęć w szczepionkach, to prawda?
Po drugie, większość, większość z tych szczepionek współczesnych rtęci nie ma, bo, że tak powiem, ludzie poszli na rękę.
A, czyli już ci nie stosuje, tak?
Nie, nie stosuje się.
A dobra, dzięki, hej. Stańmy kawałek. Okej. Stanę kawałek dalej, bo chcę jarać. Co tu słyszą?
To taka pani była starsza, sześćdziesiąt pięć lat, co miała taki obrazek wnuczka.
Tak? Hmm? A?
Może by z nią wywiad zrobić.
A gdzie ona jest?
Ja postaram się znaleźć zaraz.
Dobrze, dobrze.
Jakby panowie mogli takie krótkie świadectwo czy na YouTube.
Coś pa... Tak, oczywiście, oczywiście pani ma...
O,
Tak, e, chcieli... Dzień dobry, kłaniam się, Mikołaj Janusz. E, pan przyprowadził panią, ponieważ po, podobno ma pani historię e, wstrząsającą właśnie.
Mojego, to jest mój wnusz, wnuczek.
A, i co się, co się stało?
Był zaszczepiony cztery godziny po cesarskim cięciu,
No to tak się szczepi wszystkie dzieci, tak.
ale nie cztery godziny i tym bardziej po cesarskim cięciu.
No. No.
Dziecko miało dziesięć punktów, urodziło się zdrowe i po czterech godzinach, jak go zaszczepili, zaczął się problem.
Moja córka też była szczepiona. A? No.
Zawieźli go z Gniezna do Poznania i tam w ciągu piętnastu dni dostał sepsę, wątroba się powiększyła, był cały żółty i zmarł.
Mm. I prawdopodobnie jakieś zakażenie się zdarzyło po, po, podczas zastrzyku tego.
Zakażenie. Tak.
Ale to nie jest wina szczepionki, tylko źle wykonanego.
To jest wina szczepionki.
Słucham?
To jest wina szczepionki, bo to było na żółtaczkę.
Znaczy, warunków higienicznych.
On się zrobił cały żółty.
Znaczy tak, ale warunki higieniczne w szpitalu sprawiły, że dostały się te, te zarazki.
Nie, nie, on dostał szczepionkę za wcześnie. Za wcześnie dostał.
No tak, ale to zostało jakoś, znaczy na jakiej podstawie pani, pani to wie?
Bo był cały żółty.
A, no ciężko się pogodzić z takimi strasznymi rzeczami.
Misję informowania, naprawdę dba się o swoje zdrowie.
Smutne trochę. No.
Sanepid Polska. Państwo z Warszawy są, czy Gdańska?
Z Gdańska.
Czy państwo kartę jakieś szczepień mają, czy w ogóle, czy też nie?
Pan jest, przepraszam, skąd?
Sanepid Polska.
A co to jest Sanepid Polska?
Ja bardzo pozdrawiam pyta kropka p l.
Tak, ja też. Sanepid. To...
To są dane wrażliwe, proszę pana, i nie udostępnia się ich publicznie.
Czy pan, ale pan jest szczepiony.
A to nie jest pana interes.
Dobrze, pan, pan psa?
Wie pan co, to jest słaby temat do żartów, naprawdę.
Nie, właśnie żartuję. To państwo żartują.
Ale to jest słaby temat do żartów.
Państwo żartują, państwo mówią, że oficjalne stanowisko polskich naukowców to jest kłamstwo. No państwo żartują.
Ja bym radziła przeczytać oficjalne dokumenty farmaceutyczne dołączane do szczepień.
Aha.
Najpierw na początek i statystyki oficjalne.
Mm.
I wtedy wyciągnąć wnioski.
Jakie wnioski pani wyciągnęła z tych dokumentów?
Wie pan co, mówi pan do mnie w tak napastliwy sposób, że naprawdę bardzo trudno jest mi rozmawiać.
Nie, nie, jakie wnioski pani wyciągnęła z tych?
Nie potrafię rozmawiać w ten sposób. Nie potrafię rozmawiać z kimś, czyich oczu nie widzę.
A ty, nie, no to mogę się... Już.
Trochę lepiej.
O, jak słońce.
Trochę lepiej.
E, jakie wnioski pani wyciągnęła z dokumentu? E, to się, jakie jest pani takie ogólne zdanie w dwóch zdaniach o szczepionkach?
Wie pan co, bardzo chętnie bym z panem porozmawiała, gdybym czuła, że jest tam jakakolwiek chęć e, rozmowy, naprawdę.
To rozmawiajmy. No chcę rozmawiać, tak.
Nie widzę jej.
Aha. Pan ma psa?
Już nie mam.
Dlaczego?
Zdechł.
No był szczepiony?
Panie, co pan pierdzieli?
Nie, no pytam, czy był szczepiony pies?
Proszę pana, pan chce rozmawiać jakoś poważnie czy coś?
No tak, ale na, na przykładzie.
Chodzi tutaj o wybór, że można sobie szczepić lub nie można sobie szczepić.
Tak. Mm.
Wybór, po prostu.
Mm. I pan by, by chciał wybrać, żeby nie można.
A pan chce, a pan... Tak. Słuchaj, mogę sobie wybrać jak se chcę, ale mam wybór, a jak nie mam wyboru, ktoś mnie do tego...
No ale jakie, no ale jak argumenty? No to takie gadanie, że mieć wybór. Tak samo można powiedzieć, ja chcę mieć wybór, ty...
A, szkoda czasu, proszę pana, szkoda czasu.
No to taki argument, szkoda czasu, no.
No, no to zagadka.
O wszystkim tak można powiedzieć, że ja chcę mieć wybór i potem...
Jakiś blogerem?
Nie, jestem z pyta kropka p l.
Co to jest pyta kropka p l?
No pyta kropka p l to jest pyta kropka p l, no.
No czyli co? No co to jest?
No to reportaże, materiały jakie dokumentalne.
No kiepskie.
To jest ciekawa sprawa, bo to jest Międzynarodowy Strajk Kobiet. To jest ciekawa sprawa, bo to pokazuje, że tak e, ci sami ludzie na tych samych demonstracjach, znaczy na różnych demonstracjach. Pani Międzynarodowy Strajk Kobiet i pani też e, przeciwko szczepion szczepionkom. O, jakie fajne dzieciaki, nie szczepione.
Szczepione.
Na wszystko?
Tak.
No to dobrze.
Przymusowi, nie przeciwko szczepionkom.
Ale to jakby nie było przymusu, to by pani nie szczepiły?
Chcemy mieć wybór.
No ale wybór, żeby nie szczepić?
Chcemy mieć wybór, czy, czy szczepimy, czy nie.
Ale to jakby pani miały wybór, to pani nie szczepiły?
E, miałybyśmy wybór.
Ale to by pani nie szczepiły w związku z tym.
Nie wiem, co by było gdyby. Na razie chcemy mieć wybór.
No ale dzieci są jednak zaszczepione i dobrze.
No właśnie, no właśnie.
Nie, no ja zadaję pytanie, chodzi mi o to, że pani mówi, że chce mieć wybór.
Czy pan zadaje pytania, czy pan daje odpowiedzi?
No to jak pan nie chce być nagrywany, no to jak pan sam tam gadać, jaki ja reportaż robię? Dość depopulacji Słowian. Czy oni są tym obowiązkiem szczepień najbardziej narażeni?
Nie, to ja wykorzystałem po prostu czasu.
Sytuację, że tutaj demonstracja.
Oczywiście, tak, tak, bo problem jest znacznie głębszy.
A?
Bardzo szeroki, bo to chodzi o wszystko.
I że jest nas coraz mniej.
Tak, bo to są, jest problem lekarstw, problem G M O, problem rolnictwa ekologicznego i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
To wszystko jest ze sobą związane.
Pan chciał się przeciwstawić temu, że jest nas coraz mniej.
Oczywiście przyjechałem z Wrocławia.
A pan, pan jakoś tak powiększył grono Polaków, czy pan ma...
Owszem, moja córka nie.
Dzieci ma? Należy córce takie hasło pokazywać.
A będzie, będzie, bo on, u mnie będzie wisiało.
Pan za nią chodzi, no niech wisi, dobrze.
Będzie wisiało.
Jak najbardziej, kłaniam się. Miłego dnia.
Przepraszam bardzo, mam takie pytanie, bo pan ma hasło, że bezpieczna szczepionka nie istnieje, a tatuaż czy istnieje bezpieczny, bo nie wiem, czy wie ale, pan, ale...
Chodzi o dziecko, nie o mnie.
No tak, ale e, pan się naraża, robiąc tatuaże na H I V i żółtaczkę. Też jest szansa, ryzyko. Dobra, dobra, nie rozmawiać z nimi. Tutaj pan ucieka przed niewygodnymi pytaniami. Proszę nie uciekać przed niewygodnym pytaniem.
Ale jakim niewygodnym pytaniem?
No, e, czy pan sobie zdaje sprawę, że tatuaże też są ryzykowne?
Ale tak samo jest w szpitalach. W szpitalach jest brud i syf, to tak samo jest zagrożenie, mimo to...
No właśnie, dlatego na przykład dziecko dostaje sepsy nie dlatego, że szczepionka jest zła, tylko dlatego, że igła była brudna, czy, czy tam warunki były niesterylne.
No właśnie.
Ale to chyba powinniście walczyć z standardami.
Ale to nie chodzi o nieszczepienie, tylko o walkę o przymus szczepień.
E...
Jak ktoś ma ochotę, może sobie wrzucić nawet dziesięć, dziesięć w jednym.
No tak, ale no, no ale to jest takie gadanie. No jasne, ale, ale co, gdyby nie było przymusu, to byście też szczepili?
Proszę?
Gdyby nie było przymusu, to też byście szczepili? Nie szczepili?
Ale to nie jest mowa, czy byśmy szczepili, czy nie. My walczymy o wolność.
No czyli walczycie o to, żeby nie było przymusu?
O wolność wyboru. Z jednym
Albo na końcu będą się wypowiadać rodzice, których dzieci miały nopy.
Nie no, czy...
To pan się z nimi tam...
No tak, ale bo jak macie dziecko chore, to się obwinia szczepionki, no bo to łatwiej.
Nie, no tak.
My właśnie nie mamy chorego dziecka, nie?
Nie, no to bardzo dobrze, no. A szczepiliście...
Bo go nie zaszczepiliśmy.
No bo nie zaszczepiliście na, na nic.
Nie zaszczepiliśmy. Na nic.
To przestępstwo jest.
A my jesteśmy w państwie totalitarnym? Że jest mus, że...
No, pod względem szczepionek najwidoczniej tak, no, ale to dobrze, bo są ludzie, którzy nie szczepią.
No dlatego tu jest tyle ludzi.
Nie chciałbym, żeby moja córka się bawiła z dzieckiem, które jest nieszczepione.
Dlatego jest tu tyle ludzi, żeby walczyło po prostu szczepień.
No ja nie chciałabym, żeby moja córka bawiła się z kimś, kto zaszczepił się na... które zarażają.
Yy. No żywe szczepionki zarażają.
No.
Żywe szczepionki zarażają.
Tak, żywe szczepionki.
Aha, czyli to jest bakteria, no to na tym polega, czy wirusami, czy bakteriami.
Tak, wprowadza się y, żywą, y, żywego wirusa w osłabionym stadium po to, żeby uodpornić organizm.
No, wirus. No tak, na tym polega szczepionka, to działa, tak, eureka, Pasteur to wynalazł, hurra!
Tak, ale to chodzi o diety dla... Tak jak mówię, zaznajmijcie się głębiej, nie?
No zaznajamiamy się cały czas i wychodzi, że to bzdura.
Zapytajcie. No to od tego są badania. No dlatego, dlatego jak jest bzdura, to dlaczego jest tyle ludzi?
No pytałem się naukowca, no bo to jest właśnie zgromadzenie tych ludzi, którzy tak uważają, dlatego jest ich tyle tutaj.
Ale ile tutaj osób ma dzieci, które są chore po szczepieniu?
No dlatego winią szczepionki, bo to najłatwiej tak.
No a ko kogo, kogo mogą winić, jak zaszczepili, dziecko było zdrowe, a na drugi dzień dziecko jest warzywem?
Geny na przykład.
No geny. To dlaczego ci lekarze tutaj, tutaj tak samo są?
No bo, bardzo, bo dzieci się wszystkie szczepi po urodzeniu, a potem
Dobra, Szymon, oni chcą tylko mieć, wiesz.
W Polsce tak, w pierwszej dobie, a w Europie? To psa na wściekliznę w, w trzecim miesiącu się bierze i szczepi.
to zależy od kraju.
Psa na wściekliznę.
No ale dziecko się nie szczepi na wścieklizny, to jest mocna szczepionka.
Oczywiście, że dla, dla ludzi tak samo jest.
No to jest chyba drobna przesada, że stop eksperymentom a la doktor Mengele na dzieciach.
Nie, wcale bynajmniej nie przesada, to dokładnie, właśnie to dokładnie się dzieje.
Hmm? A, no czyli jakby tak pan to pisał, gdzie to się dzieje?
W polskich szpitalach, codziennie.
Mm? I to są eksperymenty. To najpierw są eksperymenty chyba na zwierzętach, naukowcy robią, a nie...
No nie, właśnie widzi pan to, nie ma pan podstawowej wiedzy na to. Jeżeli chodzi o szczepionki, jeżeli chodzi o szczepionki, nie istnieje coś takiego jak badanie szczepionek.
No i to jest jakby argument <laughs> taki. Aha.
Jeżeli ma pan lekarstwo, to żeby wpuścić lekarstwo na rynek, firma farmaceutyczna musi je badać pięć sześć lat na podwójnie ślepej próbie.
Mm.
To znaczy podaje się placebo ludziom zwykłym i chorym.
Mm.
I dopiero wtedy sprawdza się efekt.
Ale jest wiele szczepionek już takich od lat funkcjonujących, które działają.
No, no i no właśnie widać, jak działają. To wszystko, te tysiące ludzi, co pan widzi, to są tysiące ludzi z uszkodzonymi dziećmi po szczepionkach.
Mm.
Tak to działa.
Na przykład mają autyzm te dzieci, tak?
No nie tylko autyzm, bo spektrum powikłań poszczepiennych to nie...
Bo autyzm jest genetycznie powodowany, a nie przez szczepionki.
Nie, nie, proszę pana. Jeżeli w jednej szczepionce dawka...
Znaczy nie, znaczy naukowcy mówią, że tak, albo mówią, że nie.
A proszę pana, naukowcy to mówią, tutaj ja znam takich naukowców, którzy mówili, że Armia Radziecka to błąd dziecka, ale też byli naukowcy.
Mhm. Znaczy ja mówię o naukowcach, którzy pracują w Polskiej Akademii Nauk.
Proszę pana, e, Trofim Łysenko też był naukowcem radzieckim.
No. No ale to ja mówię o, nie mówię o radzieckich naukowcach, tylko o aktualnie pracujących w Polskiej Akademii Nauk.
W imię, ale proszę pana, no proszę pana, ale ak, proszę pana, aktualnie wczoraj to dziś, tyle że wczoraj, a jutro to dziś, tyle że jutro.
Hmm. No nie, to nieprawda.
Nie, proszę pana, czasy są zawsze tak...
Oni pracują w Polskiej Akademii Nauk.
Proszę pana, w Polskiej Akademii Nauk też pracowali wspólnicy Trofima Łysenki.
No ale to było za komuny.
A teraz to co jest?
No teraz nie ma komuny.
To się tylko tak panu wydaje. I mój dziadek miał obowiązki za Hitlera, za Stalina i ja też mam to swoje obowiązki.
A, a wie pan, że było jakieś polio i dzieci chorowały na polio, potem weszły szczepionki?
Nie, proszę pana, te, nie, proszę pana, szczepionki weszły dopiero po tym, jak epidemie zaczęły wygasać, a właśnie te choroby, które istnieją, takie jak polio, to co widzieliśmy, choroby Heinego Medina z tymi dziećmi, to jest właśnie polio poszczepienne.
Mm. No, no.
To jest to polio wywołane przez wszczepionego wirusa.
No ale to te dzieci, które właśnie były szczepione w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, one nie dostawały polio.
No proszę pana, to są... Nie właśnie, proszę pana, nie, epidemia pol... Nie, proszę pana, epidemia tych yy, zakażeń polio to jest właśnie poszczepiennych.
Odwrotnie było niż.
Pan na pewno nie ma dyplomu mechanika samochodowego. To, no dobrze, no więc ja teraz panu powiem, niech pan otworzy maskę i do wlewu oleju, zamiast, lakier, zamiast yy, lakieru określone, oleju określonej specyfikacji, niech pan wleje lakier obejce.
Nie mam.
Ja to panu mówię jako dyplomowany mechanik samochodowy. Proszę bardzo, a to, co się stanie z, pan, z pańskim samochodem, jak panu tłoki wyjdą przez maskę, to będzie przypadek. To na pewno nie będzie wina lakieru bejcy.
No tak, ale to dość oczywiste, że to nieprawda jest.
No nie, jak to nieprawda?
No, że jak wleje, to nie mo- to się będzie źle, to wiadomo.
A tak samo, no dobrze, a to, no dobrze, no to a ze szczepionkami jest tak samo. Jeżeli pan podaje dziecku yy, dwukilowemu ilość rtęci o...
Mm. Mm. A tam nie ma rtęci już.
Proszę pana, to jest szczepionka B C G.
A B C G.
Euvax bodajże, Euvax, tak, Euvax B.
Euvax, tak?
Tak samo szczepionka przeciw gruźlicy, której nigdzie na świecie się nie używa poza Polską.
Mm. Mm.
Jesteśmy ewenementem w skali, nie chyba jeszcze tylko Rumunia. Mamy z kim się tutaj e, porównywać.
A e, jak się pisze Euvax?
E, no tak jak się słyszy, Euvax przez X i przez V.
Przez, przez ale... O, przez V, no właśnie. No, Euvax skład, dobra.
Wie pan, e, pan nie, e, tam nie będzie e, bezpośrednio napisane Mercury, ponieważ te związki rtęci, one są łączone i są ukrywane, ukrywane pod innymi łacińskimi nazwami.
Mm.
To trzeba, to trzeba sobie odpowiednio, odpowiednio sprawdzić.
No tak, no to, to zobaczymy, no tak.
Dlatego ja panu mówię to, co mówią lekarze, którzy się na tym znają, którzy też są specjalistami.
Mm.
Tak samo jest aluminium, jest polis...
Zawiera antygen powierzchow powierzchowniowy wirusa zapalenia wątroby.
Jest, jest polisorbat osiemdziesiąt, jest glutaminian sodu.
Szczepionka dorosłych. Zawiera y, zapalenia... Nie, nie ma, nie ma nic o rtęci.
A, no wie pan, to co oni no to napiszą, to nie ma.
Pan powiedział, że przeczytał ulotkę, a to jest ulotka.
Proszę pana, ee...
To, co oni panu tutaj napiszą, to jest...
To jest ulotka, to jest...
Ale nie, jak pan sobie ulotka internetowa, a ulotka w produkcie...
No to jest właśnie wersja elektroniczna.
E, wersja elektroniczna, proszę pana, jak pan sobie weźmie ulotkę, pójdzie do lekarza, weźmie pan sobie ulotkę drukowaną ze szczepionki pod warunkiem, że on ją panu da. Bo jeżeli go poprosi pan ulotkę, to on może pana wygonić.
Jest powikłania są, tak, i w najgorszych przypadkach jest ból stawów i podwyższenie temperatury i osłabienie.
No proszę pana, to co oni piszą, to niech pan idzie do tych rodziców, którzy...
Aha, czyli mówię, że ulotki, żebym sprawdził, no.
Niech pan, niech pan idzie do tych rodziców, którzy są z, dzie- z dziećmi na wózkach.
A oni mają ulotki? Pani nieszczepiona, to pani nie siedzi na betonie, bo wilka pani dostanie.
Zasad naszej cywilizacji. Bo to nie chodzi o procedury medyczne, ni tylko.
O, pani też. Stop depopulacji. Takie słowo podsumowania na zakończenie.
To nie chodzi o
Ale jakie pytanie?
Tak, słowo podsumowania na zakończenie.
specjalistyczne, fachowe terminy i, i
Czy uda się coś wywalczyć antyszczepionkowcom, czy,
Tak.
procedury.
czy uda się wrócić do średniowiecza w Polsce?
Chodzi o coś więcej.
Nie do średniowiecza, lecz y, y, bez pozorów y, zabijania naszych dzieci szczepionkami i nazywanie tego postępem.
Próbują was spozycjonować jako oszołomów, wariatów, sekciarzy, ludzi groźnych dla porządku
Mm.
Depopulacja jest faktem.
publicznego.
Mm.
No i w tym ostatnim pewnie się nie
Zabijanie naszych dzieci przez szczepionki jest faktem.
Mm.
mylą, bo jesteście groźni.
Choroby naszych dzieci wywoływane przez szczepionki są faktem.
Jesteście groźni dla tych
Mm.
To nie średniowiecze,
wszystkich, którzy
Mm.
to naprawdę walka o zdrowie, o życie naszych dzieci.
nie uznają zasad naszej cywilizacji.
Żeby Niemcy nie mogli ciosów w szczepionkę na przykład robić.
Chcą je pogrzebać.
Prawda? To też jest ważne.
Niech nam Bóg dopomoże i zlikwiduje przymus szczepionkarski i depopulację wywoływaną przez niepotrzebne, szkodliwe, w większości złe szczepionki.
Jakie to zasady? No, dzisiaj pewnie nie jest dzień, żeby, żeby je wszystkie referować, ale, ale mówmy o władzy rodzicielskiej. Władza rodzicielska, jej nienaruszalność, świętość, poza
No i jest kilka filmików na YouTubie, które potwierdzają te słowa, więc musi to być, musi coś w tym być po prostu.
To jest prawda.
jasnymi przypadkami kryminalnych nadużyć, jeśli państwo ośmiela się ingerować w proces wychowania, proces edukacji,
Dziękuję bardzo. Kłaniam się. Ten, zdjęcia do, do Zenka jeszcze. Nie, mamy wszystko, to chciałem ujęcie do Zenka na green screen. Potrzebuję takiego jednego... Pod, pod... Siema, siema.